Dzień dobry. Rozkład ten będzie dla osób spod znaku wagi, będzie dotyczył miesiąca lipca. Będzie mówił nam o uczuciach, relacji i partnerstwie. Chciałam Państwa przeprosić za to, że ostatnio była przerwa w rozkładach. Postaram się, żeby tych przerw już nie było, było to spowodowane sytuacją, w jakiej wszyscy się znaleźliśmy. Na lipiec rozkłady zaczynam właśnie dla osób spod znaku wagi, dlatego że no, nie udało mi się zmieścić w miesiącu czerwcu z rozkładem dla Państwa, dlatego od Państwa zaczynam właśnie rozkłady na, na lipiec. I tutaj też będziecie Państwo jakby prekursorami nowego takiego rozkładu partnerskiego, który chciałabym dodać na kanale Nimb Tarot. Także poza tym filmem będziecie Państwo mieli także do obejrzenia jeszcze jeden film zatytułowany Waga i jej partner. I jeszcze raz przetasuję karty. Waga, miesiąc lipiec, uczucia, miłość, relacje, partnerstwo dla wag w miesiącu lipcu. I oczyszczę karty nad płomieniem białej świecy. Waga, uczucia w miesiącu lipcu. Co też będzie słychać u wag. Pierwsza część rozkładu będzie dotyczyła rzeczy, które działy się w niedalekiej przeszłości, a mają wpływ na to, co dzieje się teraz. Druga część rozkładu będzie mówiła nam o tym, co dzieje się w teraźniejszości, a trzecia będzie zapowiedzią tego, co ewentualnie może zdarzyć się w przyszłości. U składu, o, przepraszam, u spodu rozkładu mamy dziesiątkę buław. Dziesiątka buław to jest karta, która informuje nas o pewnej ciężkości. O tym, że wagi przeżywają jakieś bardzo trudne chwile w relacji i związku. I tutaj ta ciężkość polega na tym, że czują się obciążone przez swojego partnera pewnymi sytuacjami. Ponieważ jest to dwór pałek, oznacza to buław, oznacza to, że ta ciężkość spowodowana jest nie słowami. Powiedziałabym, że nie są to kłótnie, ale jakby u wag tą ciężkość powodują działania, jakie podejmuje ich partner lub to, co dzieje się w ich życiu uczuciowym, to właśnie to, co polega nie na wymianie zdań, tylko na sytuacjach, w jakich się znajdujemy, na dzianiu się, to właśnie przysparza jakieś ciężkości wagom w miesiącu teraz, w czerwcu, i może mieć przełożenie na to, co stanie się w lipcu. Z taką energią możecie Państwo wejść po prostu w miesiąc lipiec. Zaraz zobaczymy, co przekażą nam pozostałe karty. W przyszłości, tej niedalekiej, możemy także mówić o tym, co zadziało się na początku czerwca, co dzieje się jakby tuż przed wejściem w połowę czerwca, to jakieś nieporozumienie, to kłótnia z partnerem i to taka kłótnia, która zakończyła się trzaśnięciem drzwiami. To jest taka sytuacja, w której do głosu już dochodzą emocje i tych emocji nie można w żaden sposób poskromić. Ósemka mieczy mówi nam, przepraszam, ósemka kielichów mówi nam właśnie o takiej sile uczuć i e, negatywnych uczuć i o takim wypełnieniu się e, pewnej czary, e, jakichś negatywnych sytuacji, e, kiedy osoby nieskłonne raczej do pewnego rodzaju wybuchów po prostu odchodzą z pewnego miejsca, wychodzą, e, przerywają jakąś sytuację z takim trzaśnięciem drzwiami. Zazwyczaj oznacza to oddalenie się, tak, po jakimś nieporozumieniu, po jakiejś kłótni. Kolejną kartą, którą widzę, to jest siódemka denarów. Wydaje mi się, że tutaj nie mogliście Państwo zbyt długo czekać na coś. Partner miał coś dla Państwa zrobić lub ta osoba, z którą Państwo wiążecie swoje uczucia, czy wchodziliście w jakąś relację albo na kogo liczyliście. Ta osoba miała dla Państwa coś zrobić i to miało być związane z też sferą, powiedziałabym, taką finansową, tak? Liczyliście Państwo na to, że od jakiejś osoby otrzymacie takie wsparcie finansowe i tego się Państwo jakby nie doczekaliście. Ta karta oznacza takie, taki stan, w którym to czekanie już staje się dla nas takie bardzo frustrujące, denerwujące. My chcemy, żeby to czekanie już się skończyło. Jakby dostrzegamy, że Gdzieś pewne sprawy, może nie wiem, w innych relacjach, w innych partnerstwach, które obserwujemy, one po prostu idą do przodu, dzieje się, natomiast jakby wagi były w takim stanie wiecznego czekania, w stanie zawieszenia, w stanie wypatrywania pewnej pomocy, którą miał zaoferować im partner, a tego po prostu nie zrobił. Mamy tutaj także asa mieczy, który mówi nam o tym, że jakby wagi zaczęły dostrzegać w sposób taki logiczny pewien dyskomfort sytuacji, w jakiej się znalazły. To znaczy, że to, co dzieje się w naszej relacji, nie odbieramy emocjami, ale zaczynamy pewne rzeczy jakby coraz więcej dostrzegać, czyli nie patrzymy już na tą drugą osobę zupełnie sercem, tylko do głosu dochodzi pewnego rodzaju jakby też logika. Powiedziałabym, że as mieczy zawsze kojarzy mi się z jakimś przebłyskiem myśli, z taką, taką chwilą jakiegoś oświecenia, która do nas przychodzi. I powiedziałabym, że to jest taki moment trochę utraty różowych okularów. Po prostu przestajemy na kogoś, kogoś idealizować, tylko po prostu nagle zaczynamy dostrzegać pewne jego niedociągnięcia. Być może wagi po prostu zauważyły, że to ich czekanie na, na ten ruch, na to coś, co ten partner miał zrobić, jest po prostu już bezsensowne, że to czekanie się niesamowicie przeciąga, że w zasadzie jakby to czekanie mówi o takim troszeczkę też taki, u, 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 przez to, że ono jest takie frustrujące, jakby można stracić nadzieję, że otrzyma się to, na co się tak długo czekało, tak? Być może dlatego pojawiła się karta ósemki kielichów, która dość wyraźnie powiedziała nam o tym, że było jakieś spięcie, że emocje doszły do głosu, że było trzaśnięcie drzwiami. To jest takie zupełnie jakby e, taka chwila, kiedy, e, kiedy, kiedy możemy poczuć, że no, nie mogę tej sytuacji już dłużej wytrzymać, tak? Co dzieje się w teraźniejszości? W teraźniejszości pokazują się karty, które mówią o tym, że zaczyna się jakby sytuacja powoli uspokajać i tutaj pojawia się taka sytuacja, w której czujecie Państwo, że musicie zacząć jakby bronić swojej pozycji w danej relacji, albo też jeżeli jesteście Państwo osobami singlami, tak, osobami, które nie tkwią w żadnej relacji, to tak jakby ta osoba, którą sobie upatrzyliście, otoczona jest wieloma adoratorami. I teraz musicie Państwo stanąć do rywalizacji. Czujecie się w jakiś sposób przez tą osobę wyróżnieni wśród innych, ale jeszcze jeszcze jakby nie czujecie się zwycięsko w tej sytuacji. To nam mówi także, że w związkach należy bronić swojej pozycji, że należy jakby nie osiadać na laurach, nie cieszyć się, nie wiem, takim zupełnym, tak, spokojem i nie być aż tak bardzo pewnym, tylko że należy jakby w tym momencie troszeczkę pilnować tej swojej pozycji. Pojawia mi się także tutaj taka karta dużych arkan Słońce. Karta Słońce mówi nam o tym, że nagle stworzona zostaje jakaś bardzo dogodna dla nas sytuacja. Czyli jeśli staramy się kogoś pozyskać, pozyskać czyjeś względy, to w tym momencie i tak też będzie działo się w miesiącu lipcu, pojawi się jakaś bardzo dogodna taka dla nas sytuacja, czyli sprzyjające okoliczności, może to być wyjazd, może to być jakaś właśnie randka przy świetle świec, coś, co jakby tą relację troszeczkę popchnie do przodu, tak? Coś, co sprawi, że nagle wszystko obok ułoży się dla nas tak pomyślnie i korzystnie, że my poczujemy, że no, świat nam sprzyja i że osiągamy jakby w tej relacji sukces, tak? I tutaj dla tych związków, które przechodziły jakiś kryzys, jest taka informacja, że te właściwe i takie dobre warunki się pojawią i że w centrum rozkładu jest słońce, czyli coś, co wróży nam powodzenie, wróży nam sukces, wróży nam odpowiednie warunki ku temu, żebyśmy ten sukces osiągnęli. I pojawia się jeszcze jedna tutaj taka bardzo ważna karta. To jest karta dwójki, dwójki buław. W tym układzie ona tutaj mówi mi o tym, że jakby pomimo braku cierpliwości do kogoś, tak, pomimo jakiegoś chwilowego wybuchu, w Państwa głowach tkwi takie przekonanie, że ja bardzo potrzebuję tej drugiej osoby, bardzo potrzebuję partnera do tego, żeby budować dom, żeby rozwijać swoją relację, żeby ta rodzina na przykład trwała, tak? Że ja nie chcę być sam, sama, ja bardzo potrzebuję tej drugiej osoby, mało tego, ja czuję, że bez niej nic w moim życiu się nie zmieni lub nie drgnie do przodu, tak? I być może stąd taka energia pojawia nam się tutaj, ósem, przepraszam, siódemki buław, która skłania nas do rywalizacji, do walki o tą drugą osobę, do pilnowania jej, tak? Może właśnie chodzi tutaj o to poczucie, że ja jednak tej osoby bardzo, bardzo potrzebuję, tak? Cóż zapowiada nam jakby koniec miesiąca, miesiąca lipca? Zapowiada nam, jest to coś możliwego, tak, do zadziania się. Proszę pamiętać, że tak jak zawsze mówię, to my jesteśmy panami naszego życia, my podejmujemy decyzje, my najtrafniej tak naprawdę oceniamy ludzi i sytuacje, w jakich się znajdujemy. I ta przyszłość mówi nam o tym, że wagi zaczną bardzo polegać na swojej intuicji, że intuicja będzie dla nich czymś bardzo ważnym, że nagle poczują jakby zaufanie do samych siebie i bardziej będą partnera odbierać intuicyjnie, tak? Będą bardziej może wyczuwać jego nastroje, bardziej zawierzać tej ocenie sobie. Pojawia nam się też tutaj taka karta siódemki kielichów, która zahacza nam też troszeczkę tutaj o pewnego rodzaju idealizowanie partnera. I powiedziałabym, że ta energia tego idealizowania partnera, ona troszeczkę zacznie gdzieś w miesiącu, w miesiącu lipcu odchodzić i powiedziałabym, że to Państwo poczujecie też, że macie wybór, że nie tyle możecie liczyć tutaj na tą osobę, z którą jesteście, i oczywiście ją będziecie w taki bardzo intuicyjny sposób odbierać, ale też jakby tu pojawia mi się taka karta, która mówi mi o tym, że Państwo będziecie mogli wybierać spośród wielu, tak? Czyli że Jakby to idealizowanie dla mnie partnera w tym układzie będzie odchodziło troszeczkę do przeszłości, będzie takim zachowaniem czy sposobem podejścia do tej bliskiej osoby, która będzie przemijało, a jakby będziecie Państwo bardziej zdawali sobie sprawę z tego, że możecie Państwo jednak jakby, że też jesteście Państwo jakby adorowani, tak? Że też możecie Państwo wybierać spośród wielu osób, że już nie tyle będzie ta chęć rywalizowania o względy tej bliskiej osoby, czy taki strach przed samotnością i że ja bez tej osoby sobie chyba jednak w tym życiu rodzinnym, związku, w ogóle w życiu nie poradzę, tylko że nagle zacznie przyświecać taka, taka mgiełka, takie światełko tego, że może ja też mogę być adorowany, też inne osoby zwracają na mnie uwagę i teraz jakby i w to wszystko w moich oczach wejdzie taka energia odbierania mojego partnera bardziej tak intuicyjnie, czy osoby, którą się interesuje, bardziej intuicyjnie. Mniej będzie to polegało na takiej logicznej ocenie tej osoby, mniej na patrzeniu na nią przez pryzmat uczuć, bardziej będzie to takie spojrzenie intuicyjne i bardziej zawierzenie własnej e, intuicji. Tak? To jest karta, która mówi nam, możesz polegać na swojej e, intuicji. Sprawdzimy jeszcze tutaj, e, co e, dzieje się e, jakby, może nie, że w ukryciu, tak? Ale to, co e, jest istotne, czego może w jakiś sposób wagi nie dostrzegają, co może mieć wpływ na wydarzenia w miesiącu lipcu. Waga, miesiąc lipiec, uczucia, czego wagi mogą nie dostrzegać w swoich relacjach. Już sobie to sprawdzamy. I teraz tak, to, co tutaj będzie na pewno ważne i pod istotne, czego może partner nie do końca mówi, tak? O, o czym partner może nie do końca mówi, albo co powiedział, ale może Państwo nie zwróciliście na to tak istotnej uwagi, a co tak naprawdę też ma wpływ na jakość Państwa relacji, to informacje finansowe i wiadomości, które przychodzą do partnera z pracy. I teraz, jeśli Te karty się pokazują, tak? To są karty, które wyraźnie, bardzo wyraźnie wskazują na sprawy związane z życiem zawodowym, z miejscem pracy. Mówią nam o jakichś wiadomościach, es em esach, mailach, które dotyczą bezpośrednio właśnie naszego partnera i mówią także o sprawach finansowych, tak? To jest coś, na co należałoby po prostu zwrócić uwagę, bo to w jakiś sposób rzutuje tak naprawdę na tą sytuację uczuciową, która, która jest. Tu karty nie mówią, czy to są dobre informacje, czy złe, ale w jakiś sposób albo została ta rzecz wypowiedziana przez Państwa partnera, gdzieś przeszła Państwu, kolokwialnie powiem, koło uszu i umknęła, albo rzeczywiście może partner Państwa nie za wiele o tym mówi, ale jakby te sprawy gdzieś będą miały wpływ na, na to, co będzie się działo w miesiącu lipcu. Pod spodem widzę kartę gwiazdy, więc to będzie jakiś, raczej to będą pozytywne wiadomości, będzie to jakiś impuls skłaniający do, do działania, będzie to jakiś przebłysk światełka, jeśli coś nie układa się teraz w tych sprawach finansowych zbyt dobrze, finansowo-zawodowych u partnera, ale to jest coś, co będzie miało dość duże znaczenie. I teraz to, co jako podsumowanie chciałabym Państwu powiedzieć, to to, że ta ciężkość odchodzi już. To jest dziesiątka, która mówi nam o tym, że pewne ciężkie sytuacje przechodzą do przeszłości i one się w miesiącu czerwcu będą już kończyć. I mówi to wyraźnie o sytuacjach, ciężkich jakichś sytuacjach. Karty pokazują, że w czerwcu mogliście Państwo stracić cierpliwość do swojego partnera i że w jakiś sposób pewna myśl pojawiła się, nie ja się tej rzeczy <laughs> od niej, niego nie doczekam. Następnie teraz i w miesiącu lipcu tutaj, tak jak powiedziałam, ta energia będzie przemijać. Pojawi się dogodna, taka ciepła sytuacja, która będzie w jakiś sposób poprawiała Państwa relacje, pojawią się zewnętrzne okoliczności, które umożliwią Państwu odniesienie jakby sukcesu w tej, w tej relacji, czy, czy po prostu zdobycie osoby, jeżeli jesteście Państwo singlami, na którą długo czekaliście. Staniecie Państwo jakby do pewnego rodzaju rywalizacji, ale tą dominującą energią u Państwa będzie to, że ja bardzo kogoś potrzebuję albo bardzo potrzebuję tej osoby. Później, pod koniec lipca, nieco się to zmieni i przyjdzie taka energia, która przypomni Państwu, nie, ja też jestem atrakcyjny, też się podobam innym osobom i bardziej partnera będziecie Państwo traktowali intuicyjnie, bardziej będziecie wyczuwali jego nastroje i w ocenie tego, Jak on się zachowuje, będziecie Państwo bardziej zawierzali temu, co sami czujecie i jak go sami oceniacie. Karty tutaj charakteryzują mi Państwa, jakby tą osobę bliską, że to jest osoba jednak związana z domem, z miejscem, w którym żyje i że nie jest to taka osoba, która chciałaby realizować się gdzieś raczej na zewnątrz, tak? Powiedziałabym także, że na to, co się dzieje i co będzie się działo w miesiącu lipcu, będzie miały, będą miały wpływ informacje es em esowe, mailowe, które będą napływały bezpośrednio z miejsca pracy Państwa partnera. Będą to wiadomości dotyczące finansów i tak jak powiedziałam, tam pojawi się taki przebłysk takiego dobrego światełka. Tu mamy kartę gwiazdy, takiego światełka w ciemności, które się pojawi i wydaje mi się, że po prostu to przyniesie sprzyjające zmiany, tak? Które odbiją się właśnie na Państwa relacji. Dziękuję bardzo.